Cześć, Marcin Kowalski, portal mojazdunskawola.pl. Zapraszam Was serdecznie na szybkie podsumowanie tego, co wydarzyło się w Zduńskiej Woli w ubiegłym tygodniu. A co się działo? No, zadziało się całkiem sporo. Tak w skrócie, będą nowe chodniki albo będą przebudowane chodniki. Będzie nowa miejska spółka. Mieliśmy też sporo fajnych wydarzeń, zwłaszcza w weekend, gdzie mieliśmy Powiatowy Dzień Strażaka i w niedzielę Wyspa Runfest nad Kępiną. Zapraszam serdecznie, lecimy. W Zduńskiej Woli rozpoczyna się kolejny, piąty już etap przebudowy chodników. Jak informuje Urząd Miasta, jeszcze w tym roku odnowione zostaną trakty dla pieszych przy 8 ulicach, w większości na osiedlu Południe. O tym, że chodniki na południu zostaną odremontowane, informowaliśmy już w naszych filmach na YouTubie przy okazji przebudowy ulicy Szymanowskiego. Nowe chodniki pojawią się przy ulicach Tuwima, Staffa i Jaracza. Oprócz osiedla Południe modernizacją zostaną objęte również ciągi piesze przy ulicach Komisji Edukacji Narodowej, Torowej, Rycerskiej, Poznańskiej i Zielonogórskiej. W niektórych tych miejscach na razie nie ma chodników, ale będą. Rada Miasta Zduńska Wola podjęła decyzję o utworzeniu nowej miejskiej spółki pod nazwą Zduński Sport, która będzie się zajmować, niespodzianka, sportem i turystyką oraz dbaniem o tereny rekreacyjne, a także obiekty i urządzenia sportowe. Miasto będzie miało w tej spółce 100% udziałów. Będzie to przedsiębiorstwo, do którego trafią kompetencje nie tylko MOSiR-u, ale także część MPWiK. Chodzi głównie tutaj o te kompetencje dotyczące Zduńskiej Wody. Spółka zarządzać będzie miejskimi obiektami sportowymi, stadionami miejskimi i orlikami, kompleksem basenów odkrytych, kortami tenisowymi, kempingiem, pump trackiem, skateparkiem, pływalnią krytą Zduńska Woda oraz pływalnią przy szkole podstawowej nr 9. Uchwała o utworzeniu spółki została przegłosowana na ostatniej sesji Rady Miasta. Przez najbliższe miesiące będą trwały prace organizacyjne i przygotowawcze do rozpoczęcia działalności operacyjnej spółki. Ma to nastąpić 1 stycznia 2026 roku. W czwartek odbył się milczący marsz Stop Przemocy. Mieszkańcy Zduńskiej Woli przemaszerowali z ulicy Łaskiej na Plac Wolności, gdzie kilka tygodni temu doszło do wstrząsającej tragedii. Mieszkańcy postanowili przekuć swoje negatywne emocje w coś bardziej fizycznego i coś trochę bardziej budującego. A jeśli szukacie innych pomysłów na to, jak poradzić sobie z takimi emocjami, zapraszam Was na stronę mojazdunskawola.pl. Tam napisałem kilka swoich pomysłów. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś w ten sposób chociaż niektórym z Was pomóc. W sobotę natomiast na terenie PMOS-u odbyły się powiatowe obchody Dnia Strażaka. Podczas obchodów nadano sztandar dla zarządu oddziału Powiatowego Związku OSPRP Powiatu Zduńskowolskiego, wręczono akt włączenia jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Zduńskiej Woli do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, wręczono pamiątkowe dyplomy, poświęcono nowo zakupione oraz pozyskane pojazdy ratowniczo-gaśnicze, wręczono akty nadania wyższych stopni służbowych oraz listy gratulacyjne wszystkim odznaczonym i awansowanym. Serdecznie gratulujemy.
A po tej części oficjalnej odbył się oczywiście tradycyjny piknik strażacki z mnóstwem atrakcji dla najmłodszych. W niedzielę natomiast Zduńska Wola po raz kolejny pokazała, że potrafi łączyć aktywność fizyczną z wielkimi sercami. Odbyła się druga edycja charytatywnego wydarzenia Wyspa Runfest Aktywna Zduńska Wola organizowanego przez Fundację Pomocy Dzieciom Wyspa. Impreza przyciągnęła setki uczestników, dzieci, młodzież, dorosłych, osoby z niepełnosprawnościami oraz całe rodziny, które przyszły nie tylko pobiegać, ale także wspólnie spędzić czas w atmosferze radości, otwartości i zaangażowania społecznego. To była druga impreza Wyspa Runfest, na której byłem, czyli można powiedzieć, że byłem na wszystkich. Natomiast za każdym razem czuję się tam po prostu, jakbym był u siebie i to jest niesamowita atmosfera w tamtym miejscu, jest niesamowita. Zresztą zobaczcie na te zdjęcia, to jest po prostu jedno wielkie szczęście. No i trzeba przyznać organizatorom, że zamówili świetną pogodę, tak jak w zeszłym roku. Niespełna doba wystarczyła, żeby ten sam 23-letni zduńskowolanin dwukrotnie trafił w ręce policji. Za zuchwałą kradzież oraz za nocne zniszczenie samochodu. Oba zdarzenia miały miejsce w Zduńskiej Woli w ciągu jednej doby i były po prostu bezczelne. No i na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, mamy Dzień Matki, więc napiszcie, zadzwońcie, warto. Zapraszam Was serdecznie za tydzień na kolejne podsumowanie tygodnia, a tymczasem do zobaczenia. Cześć.